Szymon Bojdo, witam i zapraszam. Dziś przypomnimy spotkanie, które zorganizowaliśmy ósmego czerwca z księdzem doktorem Przemysławem Szewczykiem z Łodzi, który jest patrologiem, zajmuje się więc badaniem dzieł ojców Kościoła. Zarejestrowaliśmy to spotkanie i dziś i przez następne dwa tygodnie w audycji Eklezja usłyszą Państwo relacje z tego spotkania, które prowadził dyrektor naszego radia, ksiądz Maciej Kubiak. W pierwszej części ksiądz Szewczyk nieco przybliży działalność stowarzyszenia, którego jest współzałożycielem, Domus Orientalis, Dom Wschodni. To właśnie nazwa tego stowarzyszenia. Dowiemy się, jak można w ciekawy sposób mówić o pismach ojców Kościoła i jak poznać lepiej chrześcijaństwo na Bliskim Wschodzie.
Drugie słowo, które jest w nazwie stowarzyszenia i które myślę, że też jest troszeczkę kluczem, czy daje nam szansę na jeszcze lepsze zrozumienie tego wschodu, to drugie słowo to słowo dom. Czy ten wschód możemy nazwać też domem?
Tak, co prawda nam bardziej chodzi o stworzenie domu dla wschodu u nas. To raczej w tą stronę jest myślenie, bo, bo wschód rzeczywiście jest naszą przestrzenią, jest naszą ojczyzną. To jest, zresztą to jest, ja to widzę w samym słowie. Jak mówię wschód, to wiadomo, że to jest mój początek, czyli tam to są korzenie, to jest podstawa. Natomiast właśnie celem już stowarzyszenia jest konkretne działanie, tak, tak to rozeznajemy, taką potrzebę widzimy właśnie, żeby stworzyć właśnie w tym świecie, który jest zakorzeniony w wschodzie, pewien dom, pewno, właśnie to, to słowo dom jest użyte bardzo świadomie, bo chodzi zarówno o przestrzeń taką materialną, ale tak samo jak słowo dom ma ten aspekt podwójny, chodzi przede wszystkim o, o przestrzeń wspólnotową, czyli o właśnie o stowarzyszenie, o ludzi, o pewien, o, o dom, w którym wschód będzie obecny, wschód będzie uprzywilejowany, gdzie będą uprzywilejowane korzenie. Ale i rzeczywiście teraz przejdźmy do stowarzyszenia, bo to jest rzeczywiście dobry moment.
Tak, ja w statucie przeczytałem takie zdanie, chyba najważniejsze nawet było czcionką pogrubioną zapisane.
Tak, bo to jest...
Celem stowarzyszenia jest współdziałanie na rzecz jedności chrześcijan i propagowanie tradycji starożytnych kościołów wschodnich oraz stworzenie dla członków i sympatyków stowarzyszenia warunków organizacyjnych dla realizacji celu głównego i promowania tych postaw w społeczeństwie. Konkretnie na czym to polega?
Tak, to zdanie jest bardzo dobre w tym statucie, bo ono jest w ogóle błędne. Nie wiem, czy, zwróci, czy zwróciliście, słyszeliście to? Bo to zdanie myśmy bardzo długo dyskutowali, bo to jest zdanie w statucie głównym, bo tam się pojawia na końcu i propagowanie tych postaw.
Mhm.
I to jest rzeczywiście pewien przeskok, którego, który w tekście jest...
Bo o postawach nie ma mowy.
To nie ma mowy, są te postawy, ale jak ktoś zapyta jakie, no to tam nie ma tego w tekście, bo to było, myśmy naprawdę długo dyskutowali, jak ten cel określić i wtedy też się pokazały trudności, jakie mieliśmy przy zakładaniu stowarzyszenia. One już teraz trochę przeszły, bo niektóre osoby opuściły stowarzyszenie i po prostu nie, bo na, olbrzymim kłopotem była kwestia dialogu z islamem.
W tym, tego nie ma we wstępie, ale to się też pojawiało, bo kiedy mówimy o wschodzie, bo nasza historia jest taka i nasz sposób rozumowania jest taki, mówimy o wschodzie Kościoła, czyli o tych ziemiach, o doświadczeniu, o wspólnotach, które pielęgnują, są kontynuacją wspólnot będących u wschodu, u początku Kościoła, czyli o wschodzie. I teraz wiadomo, że chwila obecna jest taka, że te wspólnoty są podzielone, ale wschód jest momentem jedności. Że to właśnie wschód jest tym czasem i tym miejscem i tym doświadczeniem, gdzie jest jedność, więc nie można wrócić na wschód, nie wracając, nie mając pragnienia powrotu do jedności Kościoła. I to jest też bardzo konkretne doświadczenie, że jak zajmujemy się tym wschodem Kościoła, początkami, źródłem, to siłą rzeczy wracamy do jedności. Bo co do tego jest zgoda? Myśmy, podziały są wtórne, są później, natomiast jak wracamy do korzeni, na płaszczyźnie chociażby ojców jesteśmy jedno. Bo co do ojców mamy, nie ma, nie ma różnicy. Kościół był niepodzielony, jeśli chodzi o świętych chociażby, których wspólnie czcimy z Kościołem koptyjskim, to do Cyryla Jerozolimskiego czcimy świętych, ale już Teofila my nie, bo Teofil nam ekskomunikował Jana Chryzostoma i go prawie zabił, bo to co tu kryć. No ale dla nich to jest wielki ojciec, który obronił ich teologię. I tu już się zaczynają podziały w pewnym momencie, ale jak wracamy do wschodu, to wracamy do jedności. Dlatego w statucie jest to troska o jedność chrześcijan, ale z naszego punktu widzenia chodzi przede wszystkim o promocję właśnie wschodu na zachodzie, bo to jest też ten, ten powrót do korzeni. Skoro jesteśmy, oddychamy światem zachodu i, jesteśmy, i to jest nasza codzienność, to trzeba położyć nacisk na, na doświadczenia z tradycji wschodnich, które są w Kościele i, i są naszym dziedzictwem, bo są z nami niektóre wręcz nawet w organizacyjnej pełnej jedności. Natomiast potem się pojawiła kwestia właśnie, która wymusza, bo nie ma zainteresowania teraz wspólnotami Bliskiego Wschodu bez zwrócenia uwagi na islam. No i, i to była naprawdę jedna z ważnych kwestii dyskutowanych, co my z tym fantem zrobimy. Bo no i ostatecznie ustaliliśmy, że chodzi o kształtowanie tych postaw.
I co?
<laughs> Żeby tego nie wziąć, chodzi o, bo to baliśmy się, bo to jest szalenie ryzykowne i to tak wyszło właśnie trochę tak niejasno, bo nie wiem, że to w ogóle tak, teraz nie, nie bardzo można to poprawić, bo statut się łatwo poprawia, ale nie cel główny, bo cel główny to jest cel główny, więc według mnie to też nie stało się to bez opatrzności Bożej, przecież ktoś to kontrolował i zatwierdzał, więc to jest jakiś urzędnik, który to przeczytał i nawet nie zwrócił uwagi, że tam, <laughs> więc nie, niech będzie, więc mamy na to zgodę, nawet państwa polskiego, żebyśmy te postawy o cokolwiek by chodziło, w społeczeństwie szerzyli. Ale właśnie chodzi o tę jedność, o to, że mimo podziałów jest jakieś tam to wschodnie, pierwotne, pierwotna jedność. I, i to jest to, to jest też moje doświadczenie islamu. Nie wiem, czy, na ten, czy ten temat warto w ogóle poruszać, bo to wywoła lawinę pytań, bo to jest bardzo trudny temat. Ja to, kontakt z islamem mam bliski, szczerze mówiąc, bo ja się przyjaźnię z wieloma muzułmanami. Ja dużo już zacząłem czytać, mam cały czas nadzieję, że się jeszcze uda sformalizować pewne studia nad islamem, zwłaszcza nad początkami islamu, nad wschodem islamu, bo chciałbym go porównać ze wschodem Kościoła, i, a natomiast tych kontaktów mam dużo i naprawdę nie wiem tak do końca, co, co o tym myśleć. Natomiast wiem jedno, no jedność jest upragniona przez Boga, bez względu na wszystko. Czy jest możliwa, czy nie, to są inne sprawy, jakie są jej warunki i tak dalej, ale ona jest upragniona i żeśmy ostatecznie to, dlatego to jest tam, to jest próba powiedzenia tego w tym celu głównym, że to, co widzimy w Kościele, jedność, promowanie tradycji wschodnich i troska o to, chcemy to przekładać też na teren pozakościelny, czyli promowanie w społeczeństwie, bez względu na to, czy to jest społeczeństwo, które się zdominowane jest religią islamu, czy w ogóle ateistyczne, czy, czy zlaicyzowane, to to doświadczenie, które mamy w Chrystusie właśnie odbudowania czy budowania jedności w społeczeństwie, przenosimy to na społeczeństwo i również na islam, oczywiście bez porzucenia Chrystusa czy, czy rozsądku, bo to, bo to nie o to chodzi. Więc taki jest cel główny stowarzyszenia.
To powiedzmy może troszeczkę konkretniej o tym, co robicie, czym się zajmujecie, czym zajmuje się stowarzyszenie, co chcielibyście robić, jakie macie plany, w czym też moglibyśmy pomóc. Może są tutaj osoby, które chciałyby bardzo konkretnie wesprzeć działalność waszego stowarzyszenia.
Tak, więc rzeczywiście, bo jak się patrzy na statut, to oczywiście robimy wszystko, bo wiecie, że taka jest metoda pisania statutów, żeby, bo za każdą zmianę jest pięćset złotych, więc w statucie się nie umieszcza tego, co się robi, tylko co można robić, co, czyli właściwie zawsze jest wszystko, działalność publikacyjna, wydawnicza i tak dalej. Natomiast to, co rzeczywiście faktycznie robimy, to jest tak, no, najważniejszą rzeczą, którą robimy, to jest formacja szeroko pojęta, bo to jest rzecz najprostsza. To nie wymaga, organizujemy spotkania i od tego żeśmy zaczęli. Były regularne spotkania, zapraszaliśmy jakiegoś gościa, ja trochę mówiłem o ojcach Kościoła na różne tematy. W chwili obecnej mamy już rzeczywiście duże takie grono osób, które co jakiś czas się pojawiają mówić o Bliskim Wschodzie i o tych tematach. Mamy tematy z historii Kościoła, mamy tematy z aktualnej sytuacji społecznej. Zapraszamy dziennikarzy, reporterów. Dawid Wildstein, który z nami współpracuje, się pojawia często w Łodzi. Tomasz Grzywaczewski, nasz lokalny łódzki podróżnik, który był i w Abchazji. I po prostu nawet poszerzają pewne sprawy o takie doświadczenie konkretne wyjazdów. Zapraszamy ludzi, którzy Mają doświadczenie te, teraz ostatnio, zwłaszcza pomocowe, jeśli chodzi o Bliski Wschód. To jest kwestia, która się nam pojawiła. Ostatnio była u nas Anna Polonia Walczyk, która prowadzi fundację pomagającą w Libanie, w, w Turcji, odwiedza obozy dla uchodźców, prowadzi projekty pomocowe dla dzieci, więc ta kwestia też się pojawia, ale staramy się też cały czas nie zapomnieć o tym, co było na początku, bo, bo ta kwestia problemów Bliskiego Wschodu, ona się pojawiła zaraz po założeniu stowarzyszenia, czy ona, myśmy nie powstali w celu pomocowym. To jest niesamowicie ważne dla nas, bo w chwili obecnej ta kwestia pomocy, ona się staje niesamowicie nagła, ale myśmy nie powstali w, cenie, w sprawie pomocowej, bo nie było takiej potrzeby jeszcze. Mnie to najbardziej zdumiewa, że myśmy, nie było jeszcze wtedy wiosny arabskiej. Te państwa funkcjonowały. Ja w Syrii spokojnie, ten, ta, ta pierwsza podróż, gdzie ja mogłem dwa miesiące siedzieć w Damaszku, ja tam pieszo przeszedłem z Aleppo do Kariatein pod Damaszkiem z jednym Syryjczykiem. Robiliśmy pielgrzymkę wtedy, pieszo, we dwóch, spokojnie, muzułmanie nas gościli, żeśmy... To było niesamowite doświadczenie, przez dziesięć dni nie wydaliśmy żadnych pieniędzy, bo co, wchodziliśmy do sklepu coś kupić? No to tam od razu jest, a skąd, a co, a jak i tak dalej. Zanim doszło do płacenia, to już no to bierzcie, jedzcie to i, i tyle. I nie było, nie zapłaciliśmy przez dziesięć dni. Ani za, nawet za, za napój, nawet za jakieś tam biskwity, które żeśmy chcieli szybko zjeść w drodze. Więc to była zupełnie inna Syria, to był zupełnie inny świat.
Bo dzisiaj nikt w to nie wierzy, co ksiądz opowiada.
Mi jest ciężko uwierzyć. Ja potem zaprzyjaźniłem się z takim dziennikarzem Marcinem Mamoniem, bo ja rok później, jak już nie mogłem pojechać do Syrii, pojechałem do Egiptu i wtedy czytałem jego reportaże z, z wojny, bo on wtedy się udał i, i opisywał miejsce, które ja właśnie wtedy szedłem pieszo pielgrzymką, drogę między Homs a Hama, gdzie tą drogę doskonale pamiętam, bo to był najcięższy odcinek, bo myśmy po raz pierwszy zeszli z takiej bocznej dróg i weszli na autostradę i to było czterdzieści kilometrów zrobiliśmy w strasznych warunkach, samochody, ciężarówki, upał, to był bardzo nieprzyjemny dzień, a on opowiadał, jak nie mógł przejść przez drogę, bo była pod obstrzałem. Że gdzieś w tym miejscu i, i to było na mnie zrobiło takie wrażenie, że ja poszukałem z nim kontaktu, mówię i chciałem po prostu z nim pogadać i zapoznać i żeśmy się zaprzyjaźnili, on też y, trochę się angażuje w stowarzyszenie. Więc naszym głównym celem nie była ta pomoc, tylko budowanie solidnej formacji. To też się wiązało z, z moim doświadczeniem, że jak zaczynałem poznawać ten świat i potem patrzyłem na przekazy medialne, na to, ile wiedzą na przykład o, o Egipcie dziennikarze, którzy tam jadą, albo o, nawet o chrześcijaństwie o wschodnim, osoby, które się tym jakoś próbują zajmować, to mówię, no nie, no potrzeba takiej solidnej formacji o historii tych wspólnot, o tradycjach, które tam są, o tym doświadczeniu jest ważna, więc to jest nasz główny cel. Na potrzeby też tego, tej działalności my utworzyliśmy, to nie jest jakaś nowa instytucja, to jest projekt, który robimy w stowarzyszeniu, to co nazywamy Szkołą Języków Wschodu i Zachodu.
Uczymy łaciny, greki i arabskiego. I również w ramach tej szkoły organizujemy pewne wykłady czy spotkania na tematy filozofii, historii, kultury, doświadczenia tego wszystkiego, co, co działo się na Bliskim Wschodzie. Więc tego rodzaju działalność rozwijamy w Łodzi, wynajęliśmy już lokal od miasta i tam to się rozwija. Natomiast potem druga działalność, która była zaraz po tym nauczaniu, była wyjeżdżać na Bliski Wschód. I próbujemy zapraszać ludzi na Bliski Wschód. I teraz moje doświadczenie tej podróży niezorganizowanej sprawia, że nie bawimy się w biuro pielgrzymkowe na objazdówki, pokażemy wam wszystko w trzy dni, tylko pojedź i posiedź. To jest. I, i mamy w chwili obecnej przede wszystkim Kair. Jesteśmy w bliskiej współpracy z parafią rzymskokatolicką Świętego Marka na Szubrze w Kairze. I nasi wolontariusze, czy osoby przez stowarzyszenie jakoś, czy nie muszą być członkowie stowarzyszenia, ale osoby, które są związane ze stowarzyszeniem i chcą to zrobić, wyjeżdżają tam na staż. Dłuższy czy krótszy, ile kto ma czasu w wakacje, tydzień, dwa tygodnie, trzy tygodnie, no tak nie, z zachowaniem przyzwoitości. No nie wyślemy ludzi na pół roku, żeby tam u nich siedzieli, ale oni są bardzo otwarci i ten staż organizujemy indywidualnie według tego, kto czego potrzebuje. Jeżeli jest jakiś tam student, który musi też praktyki zrobić, to i na arabski może pójść i, i można trochę z siostrami Matki Teresy z Kalkuty popracować i pozwiedzać, i pojeździć. Parafia zapewnia mieszkanie i wyżywienie, trzeba samemu tylko przelecieć na miejsce, no i potem ile się chce wydać, no to już we własnej kieszeni. Więc to jest, i to doświadczenie jest naprawdę ważne, bo ono wprowadza w konkret, w spotkanie z ludźmi, a nie w, w przekazy medialne i trzy migawki i wszystko wiem. Czy tam film na YouTubie obejrzałem i wiem, jak są muzułmanie. Pojedź, przejdź się, idź na Stary Kair, zobacz, tam są, idź sobie na Tahrir, przejdź się, usiądź w kafejce i zobaczysz, jacy są muzułmanie. Bo film, który pokazuje ich, jak są wściekli i tam nawet wypychają chrześcijan z pontonu, to jeszcze nie jest całe doświadczenie świata, nawet arabskiego czy muzułmańskiego. Więc ideą tego jest po prostu posiedzieć i zobaczyć, doświadczyć. No i oczywiście tam zapewniamy też jakąś opiekę, żeby się samemu nie błąkać, bo to nie jest takie niebezpieczne, nie jest takie proste, żeby poruszać się po tamtym świecie. No i trzecia rzecz, która nam się pojawiła ostatnio, to właśnie konkretne formy pomocowe, taka działalność już bardziej akcyjna, która polega na zorganizowaniu pomocy na, dla Bliskiego Wschodu.
Myślę, że warto w tym momencie też wspomnieć, że ta cała działalność edukacyjna, o której ksiądz doktor mówi, jest oparta na działaniach jednorazowych, spotkaniach, wykładach, przykłady tutaj ksiądz podawał, ale właściwie wszystko Jest też rejestrowane i bardzo dużo, jeśli nie nawet sto procent dostępne w internecie, czy w wersji audio, czy w wersji wideo. Są też teksty. Zachęcamy Państwa do, do zaglądania. Może dwa słowa właśnie też o tych przestrzeniach internetowych, gdzie można ślady tej działalności edukacyjnej znaleźć. Przede wszystkim wasza strona.
Tak, prowadzimy stronę w w w kropka dom wschodni kropka p l i, i nagrywamy właściwie wszystkie spotkania, bo z frekwencją no jak wszędzie. To, a, no i, a, a szkoda, bo ustaliliśmy, że robimy spotkanie, jak przychodzą trzy osoby. Jak przychodzą trzy osoby, to nie odwołujemy, to prelegent się trudzi i mówi do trzech osób. Kilka razy musieliśmy odwołać spotkanie, bo nie przyszły trzy osoby. Więc
Bardzo się cieszymy, że Państwo przyszliście.
tak, ja tutaj wielkie dzięki, za, ale to jest trochę choroba dwudziestego pierwszego wieku właśnie, że nie mamy czasu i jak ja coś ogłaszałem, że jakieś spotkanie, to bardzo się często pojawiało pytanie, czy to będzie nagrane. I mnie to początkowo naprawdę mnie to wkurzało, bo wiedziałem, że jak będzie nagrane, to, nie, to się nie pofatyguje ktoś, żeby przyjść.
To nikt nie przyjdzie.
Może nie nikt, ale a spotkanie to jest zawsze co innego. Natomiast teraz już coraz więcej tych osób przychodzi i to też działa, natomiast kontynuujemy to nagrywanie, bo myślę, że to ostatecznie nie, nie wpływa na obniżenie frekwencji, natomiast rzeczywiście poszerza możliwość, więc prowadzimy coś, co nazywamy studio filmowe, Film Studio Domus Orientalis i tam nagrywamy po prostu gadające głowy i to wszystko można odsłuchać. To nie są jakieś tam spektakularne filmy dokumentalne, tylko po prostu zapis spotkania i można popatrzeć na człowieka, który mówi. I tam na stronie Dom Wschodni, jak klikniecie nagrania, to się otworzy lista tych stron, gdzie są nagrania. Nie wszystko jest nagrywane, ale, ale sporo tych materiałów filmowych już w internecie jest. No i jest ta strona patres kropka p l, którą ja prowadzę w, też w ramach stowarzyszenia, czyli strona z tekstami ojców. Też już przez cztery lata się tej strony trochę uzbierało i tam jest, przed każdą niedzielą staram się wrzucić przekład komentarza ojca do perykopy ewangelicznej, ale są też artykuły, są też artykuły, rozważania. Też właśnie Łukasz Głowacki z Radia Plus Łódzkiego masę pomysłów ma na, na filmy. On męczy mnie z filmami, zawsze nagramy, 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 kiedy coś nagramy. I ten vlog z Krainy Ojców to jest też jego pomysł. I on też zapoczątkował vlog o ojcach, bo jest też z Krainy Ojców, który mówi bardziej o Bliskim Wschodzie, ale jest też vlog Ojcowie, który jest też na, na YouTubie i on jest też przenoszony na, na stronę patres kropka p l. I tam jest po prostu wykład historii Kościoła w pięcio-siedmiominutowe odcinki o tym, jak o ojcach po prostu. Była ostatnio przerwa, bo obowiązki nas odłączyły od studia, ale Łukasz ostatnio, dzisiaj właśnie dostałem wiadomość, że pyta mnie, kiedy nagramy, bo mi pytają mnie, kiedy, kiedy się ukażą następne odcinki, bo jak nie, to mi grożą, że mi utną głowę. Więc groźba jest poważna i żeby ratować mojego przyjaciela, pewnie jutro czy pojutrze nagramy kolejne odcinki. Więc to są te, te działalności publicystyczne. Ja może teraz wykorzystam okazję, bo to jest rzecz, która, z której się bardzo cieszę. To jest takie nasze ostatnie dziecko, świeżo spod igły. Właściwie nawet się zastanawiałem, czy wam dać, bo ono jeszcze yy, czeka na narodzenie jednego aspektu tego dzieła, tak to ujmijmy. To jest na stronie patres kropka p l próbowaliśmy zebrać fundusze na wydanie homilii świętego Augustyna. Nie udało nam się zebrać funduszy na całość, ale zainteresował się tym W A M. I ostatecznie projekt powstał przy współpracy z wydawnictwem W A M. I projekt jest próbą bombardowania ojcami. To jest pomysł kompleksowy, multimedialny, właśnie Łukasz Głowacki jest jego autorem i to się udało zrealizować. Więc tak, zaczynamy tradycyjnie od książeczki, to jest wielkie dzieło W A M-u, bo znaczy no wielkie to nie jest, ale, ale wzięli na siebie część, sporą część wydatków i pracy. To jest mój przekład homilii Augustyna. Homilie już były przekładane dość dawno, to są homilie na Ewangelię Świętego Jana. Ja na tym pisałem magisterkę i to są bardzo fajne homilie. Cztery homilie, dwudziesta chyba czwarta, piąta, szósta, siódma. One obejmują cały szósty rozdział Ewangelii Jana i one są właściwie o Eucharystii, chociaż to jest w takim sensie ojcowskim, czyli właśnie nie tak jak my to myślimy, że sakramentologia, czy transubstancjacja, czy nie transubstancjacja, tylko w takim bardzo mistycznym sensie Eucharystii. I według mnie to są naprawdę jedne z wartościowszych tekstów świętego Augustyna. I ja je przetłumaczyłem jeszcze raz potem, bo ja je trochę tłumaczyłem na potrzeby magisterki, potem jakoś na potrzeby Patres, no i w końcu te cztery homilie się znalazły, one się bardzo spodobały też Łukaszowi, no i na, na nich spróbowaliśmy zaeksperymentować pewien pomysł, który jak się przyjmie, to będziemy kontynuować. I to są cztery homilie wydane przez W A M w nowym współczesnym przekładzie. Ojców się ciężko czyta bez komentarza. To jest problem również Deonu. Oni by chętnie ojców ode mnie brali, ale to trzeba wszystko skomentować, bo to tak nie jest łatwo. Rzeczywiście masa tekstów bez komentarza, bez prowadzenia, bez wyjaśnienia ma, ma sens głęboko ukryty. Te homilie zostały też nagrane w formie audiobooka i on jest do pobrania, jak ktoś kupi, weźmie książkę, bo to nawet nie jest teraz sprzedawane. Wam to sprzedaję, my to mamy jako cegiełkę. Więc można tam pobrać, można będzie, my mam nadzieję, że już jutro, jak znajdę chwilę, można będzie pobrać audiobook, żeby te homilie posłuchać. I to naprawdę robi wrażenie, bo to, na to wpadł Łukasz Głowacki, zaczął nagrywać homilię Augustyna, które ja zamieszczałem. I jak zacząłem tego słuchać, to kurczę, to, to jest, ma większą, ma inną moc niż tekst. Jak pierwsze teksty, które nagrał, to były homilie na Boże Narodzenie. I, to, i tam jest kilka homilii wrzuconych na stronę, można po prostu posłuchać, jak Augustyn, on nie, nie inscenizuje tego, to jest jednak audiobook, a nie spektakl czy słuchowisko teatralne, Ale to ożywia troszeczkę nauczanie ojców. Dlatego to jest książka multimedialna wraz z audiobookiem i z komentarzami wideo na stronie internetowej. I, i, to, i to jest jeden z celów, to jedno z działań stowarzyszenia.
Jeszcze mamy drugą książkę.
A to, to jest moja przygoda z Atanazem. To też jest właśnie owoc tej miłości do ojców. Jak pracowałem nad Atanazym, pracowałem, w, jak byłem we wspólnocie monastycznej i praca była wyregulowana trybem życia. Miałem cztery godziny dziennie na pracę nad doktoratem. To była moja praca traktowana jako zawodowa, ale ze względu na ubóstwo wspólnoty nie chodziłem do biblioteki przez pierwszy rok, bo nie było pieniędzy na zapłacenie tego. Więc pierwszy rok byłem skazany na pracę tylko z tekstami. Do tego jeszcze mało Augustyna było w języku polskim, a nie chciało mi się za bardzo czytać po angielsku, a po francusku. Zresztą dużo było nieprzetłumaczone jeszcze tekstów Atanazego. I właściwie na potrzeby doktoratu musiałem przetłumaczyć to, co nie było po polsku i sporo, i wtedy właśnie dlatego te teksty miałem i potem wiedziałem, to jednak opatrzność, że nie dali mi na te na pieniędzy na kartę do biblioteki, bo bym nigdy tego nie przetłumaczył. A tak siedziałem i tłumaczyłem wszystkie teksty Atanazego z greki na polski przez cały rok, cztery godziny dziennie. I jeden tekst, rozkochałem się w nim naprawdę bardzo, to jest list Atanazego do Drakontiosa, mnicha na pustyni. I najgorsze było to, że ten tekst był zupełnie nieprzydatny do mojej pracy akademickiej, bo zupełnie nie na temat. List jest do mnicha, którego Atanazy chciał zrobić biskupem, a on powiedział figa z makiem. On mu odmówił. Nie chcę być biskupem, chcę zostać na pustyni. I Atanazy napisał mu list, dlaczego ma zostać biskupem. I to jest bardzo fajny tekst. I mi go tak było szkoda, że no, wpadłem wreszcie, a, a wiecie, no taki mały tekst, no to jak to wydać, jak to upublicznić, to, to tego nikt nie, tam jest kilka stroniczek, więc napisałem taki esej na, na, na podstawie tego tekstu i to jest właśnie ta praca. A ponieważ jeszcze koleżanka z Poznania zresztą tutaj miała potrzebę zaliczenia Wyższej Szkoły Plastycznej i w tym samym momencie, kiedy ja pisałem sobie ten esej do tekstu Drakontiosa, ona mnie zapytała, czy mamy jakiś pomysł, bo ona musi wykonać jako pracę zaliczeniową małą książeczkę. No i podesłała mi od razu list do Drakontiosa, więc ona zilustrowała, to jest jej pomysł wydawniczy, więc dzięki Bogu właśnie potem już tylko trzeba było zapłacić z własnej kieszeni za wydrukowanie tego, jakieś tam poprosiłem zawsze o jakieś parę groszy przy zwrocie, więc tak to się udało zrobić i to jest właśnie też właśnie ten list do Drakontiosa z komentarzem, nie wiedziałem jak to nazwać, bo to jest esej, patrystyczny esej o kapłaństwie, natomiast to słowo kapłaństwo może być trochę mylące, bo on jest właśnie o Nie o byciu księdzem właściwie, tylko przede wszystkim o kapłaństwie w Kościele, czyli czym, napra- czym naprawdę jest kapłaństwo, czyli głównie o kapłaństwie powszechnym. Ojciec Pietras zwraca uwagę, że ten podtytuł jest, może być mylący, bo to nie jest podręcznik dla księży. To jest no, o naturze Chrystusowego kapłaństwa, ale to też jest owoc fascynacji ojcami.
To była pierwsza część zapisu spotkania z księdzem doktorem Przemysławem Szewczykiem.